Serdecznie witają Państwa Smaki Polskie. Dzisiaj potrawa, która nie jest tak powszechna jak niegdyś na polskich stołach. Dzisiaj rzecz o kulebiaku, czyli pierogu, bo pieróg jeden duży, a więc różne farsze, szczególnie farsze postne, zawijane w ciasta, to było bardzo powszechne danie dni bezmięsnych. A że tych dni w polskim kalendarzu było bardzo wiele, tak też i kulebiak w sosach grzybowych był rzeczą bardzo, bardzo popularną. My dzisiaj taki kulebiak z rybą i z kapustą i z grzybami, klasyczny, tradycyjny, pokażemy Państwu. Mamy tutaj filet, piękny, cudowny filet sandacza i ten filet tylko skropimy cytryną i on na czas, kiedy będziemy szykować farsz, wędruje do lodóweczki.
Skropiony cytrynką, troszkę soli i pieprz.
A my, drodzy Państwo, zbieramy inne składniki, które będą nam niezbędne. Mamy tutaj kapustę i tą kapustę, drodzy Państwo, już taką przepuszczoną trochę przez, sparzoną, tak bym powiedział, na klarowanym masełku, który wlewamy teraz na patelnię, będziemy przesmażać z grzybami suszonymi. To są prawdziwki, które były najpierw wymoczone, żeby tam spadło ewentualnie trochę piasku, jak się trafił do takich grzybów. Następnie były ugotowane, odcedzone i takie właśnie grzybki są znakomitym dodatkiem koniecznym do tego, żeby kapusta nabrała właściwego aromatu. I to wszystko połączone, a później wystudzone będzie dla nas bardzo smacznym, przyprawionym już farszem. Oczywiście tutaj nie możemy doprowadzić do tego, żeby nam cebula się zbrązowiła. My będziemy ją po prostu tylko, ona zginie, ona zostanie zeszklona. No i teraz jak dodamy do tego kapustę, razem to wszystko przesmażymy. Kapusta powinna być też tak poprzecinana, żeby nie było dużych, dużych elementów, jakiś tam, żeby się jakiś kaczan nie trafił. No dokładnie robimy to tak, jak gdybyśmy mieli farsz zawijać w ciasto pierogowe. Teraz po takiej czynności przesmażenia farsz musi wystygnąć, chociaż przestygnąć. Nie musi być to do końca wystudzone, ale nie może być też ciepłe.
Rybę, proszę Państwa, smażymy też na klarowanym masełku. To na pewno, oczywiście można ją inaczej usmażyć, ale na klarowanym maśle to da nam jakość tej ryby. Ryba będzie dużo smaczniejsza, nie będzie takiego posmaku, bo jednak oleje, a szczególnie te oleje nie tłoczone na zimno, no nie są czymś nadzwyczaj dobrym w kuchni. No a teraz wyjmujemy usmażoną rybę. To, że ona akurat nam się troszkę rozpadła, ona nie była panierowana w mące, to nie ma znaczenia, ponieważ będziemy ją układać na kapuście i to jest jakby nie jest to wada, która by w jakikolwiek sposób wpływała na jakość potrawy. Mamy już jajka na twardo, mamy przesmażoną rybę, dokładnie sandacza, mamy kapustę z grzybami, teraz robimy ciasto. Wsypujemy mąkę przesianą, około kilograma. Do tego potrzebujemy 2 jajka i kostkę masła. I z tego będziemy robić ciasto. No i potem, i wtedy, kiedy już będziemy wyrabiać, to jeszcze octu odrobinę i soli. I to da nam ciasto kulebiakowe. To ciasto musi naprawdę być dobrze wyrobione, to masełko musi zadziałać. No i jajka również muszą zadziałać. No i teraz dodajemy ocet jeszcze. Ocet daje kruchość. Kruchość tego ciasta. Oczywiście smaku tego octu nie będzie na pewno. Ciasto również, przypominam, jest posolone. No i w ten sposób wyrabiamy ciasto i z tego ciasta będziemy rozwałkowywać nasz kulebiak. Ciasto już rzeczywiście ma właściwą konsystencję. Mamy blachę, wyjmujemy ciasto, podsypujemy mąką. No ja jeszcze wezmę tutaj to może, odstawię, żeby nie przeszkadzało. Taką mam rolę również porządkową, drodzy Państwo. I teraz smarujemy masełkiem tą naszą blaszkę. No i teraz wytniemy kwadracik, nałożymy, a potem przykryjemy. Proszę popatrzeć, mamy jeden kawałek ciasta, który jest jakby podstawą naszego kulebiaka. I teraz na to ciasto będziemy najpierw układać ten farsz, który jest farszem kapusta z grzybami, czyli takim farszem, jaki mamy Zwykle robiony na pierogi. Myśmy podali akurat taki przepis, ale stosowało się do kulebiaków ciasta kruche, półkruche, francuskie, półfrancuskie i drożdżowe. Czyli właściwie cały asortyment. Jeden był tylko warunek, że te ciasta nie były z dodatkiem cukru, nie były słodzone, tylko solone. I w takich ciastach, jakimś taką formą, która przetrwała kulebiaków, a dość powszechną w restauracjach naszych, to są tak zwane paszteciki. Pasztecik też jakby jest taką maleńką formą kulebiaka. Teraz, proszę Państwa, nakładamy rybę, tą naszą smażony ten filecik z sandacza. No i żeby być w zgodzie z tradycją, to musimy jeszcze jaja na twardo pokroić w takie talarki i też dodatkowo wzbogacić tutaj o te jaja smak ryby. I teraz z tego ciasta musimy zrobić taką nakrywkę. O, i te brzegi trzeba będzie połączyć. <laughs> Jak Państwo widzą, to tak sympatycznie wygląda. Okryty ten farsz. O, i teraz mamy jajeczko takie rozbełtane, które da nam bardzo ładny kolor po upieczeniu. Kiedy już kulebiak pięknie zrobiony, wędruje do piekarnika na około 45 minut, gdzieś koło 160 stopni.
Przypominamy przepis na ciasto. Kilogram mąki, kostka masła, 2 jaja, 30 g octu i szczypta soli.
To, co jest zawsze kamieniem węgielnym każdej kuchni, to jest sos. I my do tego kulebiaka zrobimy taki bardzo dobry sos z polskiego najszlachetniejszego grzyba, jakim jest prawdziwek. I żeby tak rzeczywiście zrobić, zawsze zaczynamy sos od podstawy sosu. W naszym przypadku jest to esencjonalny bulion. Kroimy blanszowane prawdziwki. No, w tym roku nam grzyby obrodziły, a więc i z surowcem nie powinniście Państwo mieć problemu. I wszystko razem musimy, jak to mówią kucharze, przedusić. Grzyby z cebulką we własnym sosie się już wydusiły. Podlewamy jeszcze tym sosem z grzybów, tą wodą z grzybów, bo wtedy ten aromat, który został tutaj w tym płynie, to też przejdzie nam do sosu. Troszeczkę przyprawimy, przede wszystkim pieprzem, bo w końcu aromat grzybów nie wymaga tu specjalnego przyprawiania. Posolimy, bo soli musi być odpowiednia ilość, to wcale nie mało. Pamiętajmy, że do takich sosów tutaj bardzo ważny jest również ziele angielskie, ale ziele angielskie, które jest zmielone i troszeczkę takiego też dodaliśmy. A tutaj, drodzy Państwo, mamy taką gęstą, wysokoprocentową śmietanę, którą ten nasz sos zagęścimy.
Podstawą naszego sosu grzybowego jest esencjonalny bulion oraz zblanszowane prawdziwki, cebula, gęsta śmietana, zmielone ziele angielskie, sól i pieprz.
No, drodzy Państwo, kulebiak nam się pięknie upiekł, a więc sos mamy też gotowy. No więc finał. Wyjmiemy nasz pieróg.
Skroimy go ładnie. Proszę mi wierzyć, drodzy Państwo, to jest prawdziwa polska tradycja i to jest coś, co w otoczeniu takiego sosu z prawdziwkami jest absolutnym rarytasem.